Historia Urszuli. Imiona bohaterek zostały zmienione w celu zachowania anonimowości. Czasem samotność jest tak dotkliwa, tak prawdziwa i tak rzeczywista. Tylko ona i nikogo obok. Mąż w więzieniu za to, że cię pobił. Pobił tak, że wylądowałaś w szpitalu, a potem w ośrodku dla ofiar przemocy. Rozwód. Z tobą pozostało dziecko. Sama musisz o nie zadbać, wychować, wykarmić. Od byłej teściowej lepiej uciekać. Nie masz swoich krewnych, nie masz, bo wychowałaś się w domu dziecka. Próbujesz ułożyć sobie życie, walczysz. Poznajesz kogoś i wydaje się, że znowu będzie dobrze. Ciąża. Diagnoza. Dziecko urodzi się chore, wada serduszka. I wtedy on mówi, że to nie dla niego, że tak nie chce. Odchodzi. Całkowita samotność. Twoimi przyjaciółmi są tylko twoje problemy. Poza tym nikogo. To prawdziwa historia. Ta dziewczyna zadzwoniła do nas, będąc w najczarniejszym momencie swojego życia. Tak się wydawało, bo później życie jakby postanowiło zrobić sobie z niej worek treningowy i kolejne ciosy spadały jeden po drugim. Zdiagnozowano guz macicy, komornik przypomniał sobie o starych długach, starsze dziecko zachorowało. Urszula była całkiem sama, bo wstydziła się powiedzieć koleżankom o ciąży, o tym, że on ją zostawił. Na szczęście znalazła nas i zdecydowała się zadzwonić. W wolontariuszkach dwóch kresek znalazła przyjaciółki, którym mogła opowiedzieć wszystko. Po fatalnych diagnozach dotyczących wykrytego guza wolontariuszki miały przekonanie, że będą towarzyszyć Urszuli do końca. Nie wystraszyły się, nie uciekły. Zaczęła się wspólna walka. Nasi prawnicy zajęli się sprawami starych długów, a wolontariuszki robiły, co mogły, żeby podtrzymać Urszulę na duchu i pomóc w czym tylko się dało. Rozmowy, zakupy, kontakt z lekarzami, psychologiem, hospicjum perinatalnym. Sprawy potoczyły się jednak tak, jak nikt się nie spodziewał. Urszula z czasem nabrała pewności siebie, otworzyła się, ożyły relacje z przyjaciółmi, którzy poznając prawdę wcale jej nie odrzucili, a zaczęli wspierać i pomagać. Gdy maleństwo się urodziło i pobrano materiały do badań, okazało się, że wykryty guz macicy nie był złośliwy, a wada serca dziecka wprawdzie jest, ale nie zagraża życiu i będzie zoperowana za jakiś czas. Gdy Urszula się do nas zgłaszała, mówiła, że jest całkiem sama. Gdy skończyliśmy pomoc, mówiła: mam przyjaciół, którzy mi pomagają i pomagać będą. W najtrudniejszym czasie byliśmy z nią my, Stowarzyszenie Dwie Kreski. Stowarzyszenie Dwie Kreski zajmuje się pomocą kobietom w ciąży, które znalazły się w trudnej sytuacji.
Zadzwoń codziennie między godziną osiemnastą a dwudziestą trzecią pod numer pięćset trzydzieści trzy sto dwanaście sto dwadzieścia jeden. Otaczamy kobietę opieką i troską. Pomagamy znaleźć rozwiązania. Nie oceniamy, pomagamy.